Siema, ludki. Siema, siema. Zobaczcie, jak pięknie. Oh, ile ja czekałam na taką zimę, słuchajcie. Tyle czasu ja czekałam. No i no pięknie jest, po prostu cudownie, słuchajcie. No, mówię, tyle czasu, co ja czekałam na taką zimę. Tyle lat, tyle lat, właśnie, tyle lat. I mega wdzięczność, naprawdę, słuchajcie, jestem taka szczęśliwa. W ogóle siema, wiem, że mnie dawno... A! Ojej. Wiem, że mnie dawno nie było, ja wiem, ja wiem. Mam z sobą Luneczkę. <laughs> Lunę na spacer żeśmy sobie poszły. Ale się wyrywa, biedna. Długo mnie nie ma, ale słuchajcie, jestem w trakcie robienia prawa jazdy. Zdałam teorię bezbłędnie, jest, tak. Więc cały czas po prostu siedziałam, uczyłam się, wiadomo jak to jest. Wczoraj miałam swoją pierwszą jazdę w idealną pogodę po prostu. Jak mogło być inaczej? Ślisko, mokro, nie było widać pasu, bo ja już w ogóle po ulicy po 10 minutach jeździłam, także nieźle, co? Ale było fajnie, naprawdę. Podobało mi się, czułam taką mega ekscytację. Yes! Także no jestem trochę zajęta, słuchajcie, jestem trochę zajęta. Lunuś, spokojnie. Zobaczcie, jak to pięknie! Jezus, matko! Ja wiem, że ja się tak podniecam tym, ale jest cudownie. No. Ja wiem, że mnie, kochani, nie ma długo, naprawdę długo. Nie wiem, kiedy tak do was wrócę szybko, ale zobaczymy. Postaram się szybko zdać te prawko i no i zobaczymy. Luneczko moja kochana, już idziemy. Idziemy do domku. Tak. Uhu. Idziemy do domku. No, jeszcze chwilkę tutaj dla was nagram. I co ja mówiłam? No i w ogóle jest taki czas dla mnie. Nie wiem jak dla was, ale u mnie jest taki czas. Czas integracji cienia, słuchajcie. I to mieszkanie tutaj z panem Ludwikiem to mnie bardzo triggeruje. On mnie triggeruje, jego zachowanie i no jakby wiem, że to się miało zadziać wszystko, tak? I czasami nie jest łatwo, bo widzę siebie, widzę, co się dzieje i to, jak ja reaguję i że mam jeszcze taką czasami złość w sobie, taką irytację, taką złość, ale taką dziecięcą, takie obrażanie się w ogóle, nie, to nie i po prostu, co to jest, słuchajcie, co to jest, boli mnie ręka, czekajcie.
No, co to jest, co to jest? A tutaj tak. I tak dam. No i tak sobie, kurczę, integruję, nie? Skończyłam właśnie tą teorię i teraz zabieram się za 5-tygodniowy kurs z Malwinką, z Malwiną Stach. Zabieram się za kurs, który ona przygotowywała. Jest 5 tygodni, jestem na dniu trzecim, także jeszcze sporo pracy przede mną, ale powychodziły nowe rzeczy, słuchajcie, nowe cienie, których ja nie byłam świadoma. Ale jest piękne jest to, że po uświadomieniu sobie cieni, po tym jak one już wyjdą na wierzch, one już wtedy są świadome, one nie siedzą gdzieś tam głęboko w podświadomości, że my się zastanawiamy, dlaczego to mi się ciągle przydarza, dlaczego taka sytuacja ma ciągle miejsce, dlaczego w kółko powtarzam jedne i te same schematy. I tu jest nagle takie tara! Mam cienie. No, także powiem wam, że warto robić integrację cieni. Teraz jest na to idealny czas, naprawdę. Nie ma lata, nie ma słoneczka, nie ma takiego czegoś, takiego poczucia, że o, ja chcę siedzieć na dworze, bo szkoda mi w ogóle siedzieć w domu. A teraz jest piękna zima, można wyjść sobie na spacerek, na narty, na cokolwiek tam kto chce. Ale to jest naprawdę idealny czas, żeby zajrzeć tam w głąb siebie, co tam nam siedzi w tym serduchu. I tak jak mówię, no mnie duszka prowadzi. Prowadzi mnie przez życie, ja jej ufam w 100%. I potem miałam, słuchajcie, jak już to było po tych całuskach z panem Ludwikiem i tam różnych, co mi proponował masaże, nie masaże, że mi kąpiel, umyję plecy. I takie to było, no takie, no nie było to fajne, tak? Potem ja sobie zrobiłam, słuchajcie, sesyjkę, tak? Zrobiłam sobie sesję z Malwiną właśnie na temat, nie wiem, gdzie mam się patrzeć, kurczę, chyba tutaj. Chyba tak, tu jest kamerka. Zrobiłam sobie właśnie sesję z nią na temat integracji. Zintegrowałyśmy mojego dziadka, to jak byłam małą dziewczynką i to, co się działo. I to jako już dorosła kobieta, ja staję w obronie tej małej Klaudii i mówię jej, że wszystko będzie dobrze, że wszystko będzie dobrze, że koniec po prostu tych złych doświadczeń, że ja cię obronię i w ogóle no naprawdę tak sobie pięknie to zrobiłam, wszystko zintegrowałam. Potem z panem Ludwikiem zintegrowałam. Potem na temat, słuchajcie, związków.
Bo miałam taki powtarzający się schemat, że przyciągałam do swojego życia mężczyzn, którzy są nieogarnięci. W sensie mieszkają z rodzicami, nie mają pracy, jarają trawę, piją w ogóle alkohol, przeklinają i takie bad boye, nie? Ale takie nieogarnięte bad boye, którzy są troszkę nieporadni w życiu. Bo ja nie mówię, że mieszkanie z rodziną jest złe, bo czemu nie? Wiadomo, jak ktoś ma pracę i nie wiem, może są starsi rodzice, warto im pomagać, wiadomo, nie? Ale jeżeli ktoś jest po prostu takim obibokiem i mieszka z rodziną, ma podstawiane obiadki i wyprane wszystko, no to no sorry, nie? Ale jakby nie interesuje mnie taki partner, taka relacja. No i się okazało, że to, słuchajcie, jest jakby... Ona mi zadała pytanie, kogo ja... Kurczę, nie pamiętam, jak ona się tam mnie zapytała. Kogo ja chronię, czy coś takiego. Się okazało właśnie, że ja po prostu przyciągam do swojego życia partnera, który był podobny do mojego ojca z zamłodu, tak? Ojca, którego nie było z nami, który gdzieś tam balował z kolegami, taki właśnie niedobry, nie, znaczy niedobry, no to nie będę tutaj mówić dobry, niedobry, no ale po prostu taki, że no bad boy, tak, bad boy. I no i takich sobie przyciągałam i odcięłam, powiedzmy, to z tatą, odwróciłam się do niego plecami, podziękowałam za doświadczenie i zrobiłam miejsce obok mnie na partnera, którego chcę przyciągnąć do swojego życia i który jest po prostu harmonijny ze mną, tak, z moją energią. Bo to było dla mnie takie, no kurczę, no rozwijam się, tak, rozwijam się, jakby dbam o ten swój rozwój, o tą swoją świadomość, gdzieś tam o tego swojego ducha, tak, o ciało i dlaczego przyciągam takie totalne przeciwieństwa, o co chodzi, co z tymi wibracjami, nie? No. Dobra, jeszcze się tam przejdziemy, o co chodzi z tymi wibracjami. No i właśnie wyszło jak wyszło, <laughs> haha. Pięknie sobie to zintegrowałam. Dużo było też płaczu takiego, wiadomo, nie, jak to jest z integracjami cieni. No ale warto, naprawdę warto. Warto sobie robić takie, moja luneczko, jak tam maluszku, no myszko. No, warto sobie robić takie integracje. No i właśnie mam kursik od niej. I takie powychodziły nowe rzeczy, ojejku, ale to wam na razie nie będę mówić. Nie będę was zanudzać cieniami, bo po co? Po co trzeba się cieszyć, wiecie co? No to taki update'ik, co się u mnie dzieje, to chciałam wam powiedzieć, że jestem, że wszystko u mnie okej.
Że po prostu mam dużo na głowie, dużo się dzieje. Myślę, że u każdego dużo się dzieje. No ale jak widzicie, uśmiech nie schodzi mi z twarzy. Wiecie, co dzisiaj robiłam? Dzisiaj sobie wyszłam na ogródek. Wyszłam sobie na ogródek, brałam sobie rękawiczkę i tak spoglądałam. Spoglądałam na te wszystkie śnieżki i na te kształty. Ojeju, jakie one są piękne. Jak mi tego brakowało, słuchajcie. No, coś pięknego. O, ale piękności, jeju. Cudeńka. Normalnie dzisiaj się popłakałam z tego, słuchajcie. Popłakałam się, że to jest takie piękne i takie urocze. I tak się rozczulałam nad tymi śnieżkami. Jejciu, jaka natura jest po prostu niesamowita. No cudne, piękne, niesamowite. Już, Lunko, idziemy do domu, kochanie moje. No, także co tam u was, kochani? Napiszcie mi w komentarzach, jak będziecie mieć czas i chęci. Co tam u was? Zmierzamy w stronę wiosny, ale cieszmy się zimą, bo jest taka piękna. Cudnie jest. Jeszcze tym bardziej tutaj. Niesamowicie. No, ja tak wyglądam zza okna i mam po prostu taki widok. Ogród jest cały taki biały. No pięknie, słuchajcie, jest niesamowicie. No, także tak, czy ja chcę wam coś jeszcze powiedzieć? No nie, kochani, no chciałam takiego update'a zrobić krótkiego, co się tam u mnie dzieje, co teraz robię na ten moment. <laughs> Integruję, integruję, integruję. Mi dzisiaj kolega powiedział, znajomy, że nie warto siedzieć w tym syfie. No ja wiem, o co mu chodzi, tak? Że jakby można integrować, słuchajcie, to na temat integracji i tak wam powiem właśnie, co mi dzisiaj powiedział i to było takie dość mądre, <laughs> dość mądre na temat integracji, że integrujmy cienie, ale nie zapominajmy przy tym o tej wysokiej wibracji, o tej radości, o tym optymizmie, o tym, że jest tak pięknie i że natura jest taka cudowna i w ogóle jest tyle fajnych rzeczy do robienia. Skupcie się na tym. Skupcie się na tych przyjemnościach. Sprzątajcie ten syf, tak, bo bez sprzątnięcia tego syfu nie pójdziemy dalej, bo on zawsze gdzieś tam będzie zakopany. No i nic, no żyjmy, żyjmy. Także tak, kochani, nic. Ja zmierzam do domu z Luneczką, bo Luneczka biedna w plecaku siedzi. Zamówię jej smyczkę i będziemy se chodzić. No. Także kochani moi piękni, super, cieszę się bardzo, że mogłam tutaj na chwilę się do Was nagrać. Przesyłam w Waszą stronę mnóstwo pozytywnej energii, tego śniegu. Myślę, że u każdego jest tyle śniegu. No nie u każdego, chyba że ktoś mieszka w jakichś ciepłych krajach.
Ale kochani, no. I moja wdzięczność, tak na koniec powiem mojej wdzięczności. Moja wdzięczność to jest za tą zimę, że się doczekałam. Że się doczekałam tej pięknej zimy. Że te śnieżki są takie cudowne. Druga moja wdzięczność jest za to miejsce. Tak. Trzecia moja wdzięczność jest za to, że zdałam teorię. Tak, zdałam teorię i że siedziałam już za kółkiem i prowadziłam samochód. Dobra, kochani, trzymajcie się. Ja przechodzę przez ulicę. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, kochani.